Dzień dobry, Krzysztof Jackowski, Jasnowidz, dla Faktu dwadzieścia cztery kropka p l. Zostałem poproszony o wypowiedź na, na temat tego, co się ostatnio stało w Paryżu, tragicznego. Z całą konsekwencją będę mówił to, co mówiłem na początku roku właśnie dla Fakt dwadzieścia cztery kropka p l, że żyjemy w przededniu czegoś, co można nazwać wojną w Europie. Wiadomo rzeczą, że ta tragedia, która się wydarzyła w Paryżu, nie jest wojną jeszcze. Ale proszę zwrócić uwagę, że ja o, tej, o tym zagrożeniu na Europę mówiłem na początku roku, kiedy nie było uchodźców, kiedy nic się nie, nie kroiło, żeby coś w Europie prócz kryzysu finansowego miało się dziać. Żyliśmy wyborami, takimi kwestiami. Otóż na tą chwilę mamy listopad. Prezydent Francji krzyczy, że to, co się stało w Paryżu, to jest akt wojenny. Francja przycisnęła mocno działania zbrojne na Bliskim Wschodzie. Rosja bardzo duże uderzenie dzisiaj zrobiła, zbrojne także na Bliskim Wschodzie. Powiem tak. Dla mnie, jako jasnowidza, nie do końca jasne jest to, co się stało w Paryżu. E, proszę zwrócić uwagę na pewną konfigurację. Otóż e, Ameryka e, bardzo skutecznie e, robiła swoją rebelię wojenną na Bliskim Wschodzie e, do czasu, kiedy położył na tym rękę Putin. Putin delikatnie kazał e, Obamie się wycofać z tych działań zbrojnych, być z boku. No i ma, za nim stoi prawo, ponieważ prawowity prezydent państwa, w którym toczy się wojna, poprosił o to Putina. Za Putinem stoi prawo. Ja zaczynam się obawiać, czy, czy ten zamach w Paryżu nie był zamachem pro, sprowokowanym. I to sprowokowanym być może przez Mossad, być może przez Amerykę lub jedno i drugie. Bardzo podejrzanym dla mnie jest to, że zamachowcy, kamikadze, którzy się decydują na to, że się wysadzą po działaniach swoich w powietrze, biorą z sobą paszport. Chociażby w obronie własnych rodzin nie robiliby tego. Wzięli. Oznacza to, że chodziło wyraźnie o pokazanie, skąd zamachowcy pochodzą, jaki kierunek obierają.
Chcę powiedzieć tak, dla mnie to jest prowokacja e, i uważam, że ta prowokacja służy temu, żeby Ameryka i NATO miały swój odpowiednik w działaniach zbrojnych, w nasilonych działaniach zbrojnych w Syrii i byli konkurencją dla Rosji. Nie dajmy się zwieść temu, że Rosja teraz nawołuje, Putin nawołuje Francję do wspólnych działań militarnych. Tam są dwa fronty. Tam jest front rosyjski, tam jest front natowski. Uważam, że jest niebezpieczny moment. Cały czas, jak zaznaczam, dwa tysiące szesnasty to jest okres wojny, w moim odczuciu. E, coraz mniej do swojej wizji mam wątpliwości po tym, co się teraz dzieje, po tych uchodźcach, po tych zamachach w Paryżu. Obawiam się, że do zamachów jeszcze dojdzie lub jakichkolwiek innych prowokacji. Mam odczucie, że może być co, jakieś zatrucie w Europie, które będzie też uznane jako zamach. Południe Europy, Włosi, być może Londyn, być może jeszcze Paryż i być może Skandynawia. To się może sporadycznie posypać w niedługim czasie. Obawiam się jeszcze jednej rzeczy, że na północy Afryki lub na Bliskim Wschodzie może dojść do wybuchu broni, bomby, która będzie powodowała skażenie. Ja nie twierdzę, że to będzie zaraz atom, ale na pewno się będzie mówiło już o skażeniu. Czyli mam odczucie, że problem wojenny zacznie się tam nasilać, coraz większy chaos w Europie. O co chodzi Amerykanom? Uważam, że stoimy w obliczu wojny, która się wydarzy w dwa tysiące szesnastym roku. Jest to wojna krocząca, wojna, która trwa już trzy lata i uważam, że dwa tysiące szesnasty rok musimy do niego podejść bardzo ostrożnie. Zaznaczam, słowa, które mówiłem na początku tego roku, wydawały się nieadekwatne do sytuacji, którą mamy przynajmniej teraz. Proszę zwrócić uwagę, jak to się nasila i proszę o rozwagę. Proszę się zastanowić, nie nad moimi słowami, a nad tym, co się wokół nas dzieje. Pozdrawiam Państwa.